Didn't think I'd finally find the whole world.
Od dłuższego czasu zastanawiałem się nad zmianą swoich starych słuchawek na nowe. I naprzeciw mnie wychodzi firma Logitech, która aktualnie wypuściła serię słuchawek Pro X. One przeznaczone dla graczy i nie tylko. I przyznam szczerze, początkowo byłem nastawiony do nich sceptycznie i też, co mogę Wam już powiedzieć, to był ogromny błąd. Jak poradzi sobie połączenie słuchawek Logitech i technologii Blue Microphones i jak wypadnie w teście z oryginalnym mikrofonem tej firmy? Zapraszam do oglądania. Firma Logitech przez dłuższy czas zajmowała się sprzętem firmowym, który nigdy nie kojarzył się z grami komputerowymi. Ich projekt Logitech Pro, który skupia się tylko i wyłącznie na graczach, przez dłuższy czas do mnie, jak do innych również nie przemawiał. Kiedy słuchawki te jednak wpadły w moje ręce, zmieniło się bardzo dużo. Sam jako komentator potrzebuję słuchawek, jak i samego mikrofonu, który spełni moje wygórowane oczekiwania. Same słuchawki jednak nie są tanie, bo przyjdzie nam za nie zapłacić około 500 zł. Zobaczmy jednak, co oferuje nam całe pudełko, bo nie tylko same słuchawki i zwykły kabel jest w jego posiadaniu. Zacznijmy jednak od samego pudełka, którego design daje nam poczucie dobrego zakupu. W środku znajdziemy imponującą ilość dodatków, w których skład wchodzą dwa rodzaje kabli. Jeden gumowy, trzypasmowy mini jack, który posłuży nam do korzystania z telefonu, drugi natomiast materiałowy z dodatkowym regulatorem dźwięku i suwakiem umożliwiającym wyciszenie samego mikrofonu. Rozdzielacz na poszczególne funkcje samego odbioru, jak i wysyłki dźwięku, mikrofon, o którym wspomnę jeszcze w późniejszej części tego materiału, karta dźwiękowa USB, która zwiększy nam jakość dźwięku oraz materiałowe i skórzane poduszki do naszych słuchawek. I muszę tutaj przy tym punkcie się zatrzymać, bo jednak jest to szczególnie ważny dla mnie dodatek. Dlaczego? Materiałowe poduszeczki pozwalają mi podczas mojej aktualnej pracy komentatora dawkować swój dźwięk. Słyszę swoją własną tonację, swój poziom dźwięku i czasem, kiedy mecze są rozgrywane na przykład w późnych godzinach wieczornych, no nie potrafiłem przy skórzanych poduszeczkach przytrzymać tego głosu, zbyt cicho zachowywać się w takich ważnych akcjach. Za każdym razem jednak dawałem ponieść się emocjom i tak naprawdę mój cały blok, cały wieżowiec budził się razem ze mną. Zatem to jak najbardziej umożliwi mi większy komfort pracy. Dziękuję za to oczywiście firmy Logitech i myślę, że moi domownicy również za to Wam podziękują. Firma Logitech oferuje nam aplikację Logitech G Hub, która w przejrzysty sposób pozwala nam na zmianę ustawień. Wybierzmy zatem nasze słuchawki. Do dyspozycji mamy trzy zakładki. W pierwszej znajdziemy wszystko, co dotyczy mikrofonu, korektory, limity szumów, profile zawodników e-sportowych i tym podobne, które pozwolą w Indywidualny sposób dostroić ustawienia do Waszych potrzeb. W zakładce numer 2 znajdziemy equalizer z możliwością zmiany również indywidualnej, jak i też pobrania gotowych profili, ale odnośnie otrzymywanego dźwięku. Inne profile będą tutaj korzystniejsze dla gier, dla zawodników, dla graczy, inne natomiast dla osób, które będą zajmować się muzyką. Jednak każdy znajdzie oczywiście coś dla siebie. Nie ma raczej takich profili pośrednich, ale myślę, że zmiana takiego profilu nie powinna być jak najbardziej problematyczna. W trzeciej zakładce natomiast znajdziemy wszystko, co związane z akustyką, w której dostosujemy główną głośność naszego sprzętu. Przejdźmy zatem teraz do testu profili dźwiękowych i oryginalnego mikrofonu Blue Yeti i zobaczmy, jak w tym teście wypadną słuchawki firmy Logitech.
Słuchawki wystarczy tylko wyciągnąć z pudełka, aby zdać sobie sprawę, że mamy do czynienia z produktem z wyższej półki. Szwajcarzy nie zdecydowali się na żadne kompromisy. Świadczą o tym chociażby zastosowane materiały: metal, matowy plastik, który nie zbiera odcisków palców, a także ekoskóra z pianką termoelastyczną.
To kawał naprawdę solidnego sprzętu, który powinien wytrzymać wiele lat grania w ulubione produkcje. Wszystkie materiały są przyjemne w dotyku i dobrze ze sobą spasowane. To produkt klasy premium i nikt nie powinien mieć co do tego żadnych wątpliwości. Na osobny akapit zasługuje jeszcze wygląd słuchawek. Ten w mojej ocenie zasługuje na absolutne uznanie. Musicie mnie zrozumieć, jestem już trochę stary, mam ponad 30 lat i podobają mi się nieco inne rzeczy. Dla mnie nie jest ważne podświetlenie czy efekty iluminacji RGB LED, za to cenię sobie prostotę i elegancję. I takie właśnie są Logitech Pro X. Po prostu ładne. Jeśli szukacie efektownego designu z agresywnymi przetłoczeniami i diodami migającymi w kolorach tęczy, to szukajcie tego gdzieś indziej. Testowany model jest przepiękny w swojej prostocie, za to samo daje ogromnego plusa. Zanim zacznę rozpisywać się na temat ergonomii, musicie wiedzieć, że jestem pod tym względem szalenie wymagający. Dzieje się tak z dwóch powodów. Po pierwsze, mam strasznie dużą głowę i to tak naprawdę dużą. Po drugie, mam duże uszy, może nie odstają jakoś szczególnie mocno, a przynajmniej lubię w to wierzyć, ale po prostu są duże. Przejdźmy zatem do samej budowy słuchawek. Ważą one 320 gram, to troszeczkę więcej niż ich konkurencyjne modele, ale to za sprawą mocnych i wytrzymałych materiałów, które nadają całemu modelowi odczucie solidności. Matowe aluminium, w którym jestem zakochany, wygląda bardzo schludnie, dzięki czemu bez problemu też będziecie mogli się w nich pokazać poza domem. Brakuje nam tu jednak obrotowej części samych nauszników, która przez wiele osób może być uważana jako wada, jednak nie dla mnie. Zwiększa to przecież wytrzymałość całej konstrukcji.
Skórzana i miękka góra z wyhaftowanym napisem nie dość, że jest stylowa, to jeszcze wydłuży nam komfort samego użytkowania. Problemem natomiast dla mnie jest wyprofilowanie całego łuku. Przy dłuższym korzystaniu słuchawki i ich sztywna konstrukcja zapewnia pewne usadowienie się ich na mojej głowie, lecz na mój rozmiar uszu jest ono zbyt mocne, przez co po około 4-5 godzinach użytkowania zaczynam czuć pewien dyskomfort. Wejście do słuchawek, wielkie brawa. Od niepamiętnych czasów irytował mnie mikrofon u twórców, który nie był użytkowany z racji posiadania mikrofonu zewnętrznego. Opcja wypięcia go jak najbardziej na plus. Dźwięk w słuchawkach Logitech X Pro to standardowe pasmo 20-20 tysięcy Hz. Bas nie jest przesadny, choć przyznam, że brakuje mi troszeczkę możliwości, żeby czasem go podkręcić, ale każdy poziom tonacji jest dobrze odwzorowany i zbalansowany. Konieczne jednak będzie przełączanie się pomiędzy profilami, tak jak już wspomniałem wcześniej, pomiędzy muzyką a samą grą. Słowem podsumowania. Słuchawki Logitech Pro X, które jak wcześniej wspomniałem, będą nas kosztować około 500 zł, w 100% są warte swojej ceny. Dlaczego? Nie dość, że dostajemy słuchawki z bardzo dobrą jakością dźwięku, to w zestawie mamy również niepozorny mikrofon, który ma cały ogrom możliwości, których mogliście zobaczyć w poprzedniej części tego materiału. Jakość wykonania, dodatkowe akcesoria i brak jakichkolwiek udziwnień, ta prostota w budowie przemawia po raz kolejny w stronę tych słuchawek. Ja zabieram się zatem za kolejne testy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału i odwiedzenia naszej strony internetowej. A teraz trzymajcie się. Do zobaczenia i cześć!